Pierwsza wojna światowa zmieniła Europę na zawsze. Na zgliszczach starych imperiów tworzył się nowy ład. O swoje miejsce w nim walczyła Polska. Pragnę notyfikować rządom i narodom, wojującym i neutralnym, istnienie państwa polskiego niepodległego, obejmującego wszystkie ziemie Zjednoczonej Polski. Czy na pewno wszystkie? Górny Śląsk miał wielką rolę do odegrania. Dumny ze swojej historii i dziedzictwa, pielęgnujący z pokolenia na pokolenie swoje bogactwo i tradycje. A walka o jego duszę trwała dzień w dzień.
W dwóch powstaniach Ślązacy zamanifestowali przywiązanie do macierzy, walcząc o godziwe warunki plebiscytu, podczas którego obywatele sami mieli odpowiedzieć na pytanie, w którym państwie chcą żyć. Przywódcy dwóch stronnictw, polskiego i niemieckiego, przygotowywali swoich wyborców do głosowania. Nadszedł czas decyzji. Ślązacy ruszyli do urn. Jednak plany podziału Śląska po plebiscycie nie zadowalały żadnej ze stron. Nie chcąc, by zachodnie mocarstwa znów decydowały za nich, Ślązacy rozpoczynają trzecie powstanie. Wysadzenie mostów inicjuje walki. Grupa Wawelberga zaskakuje przeciwnika. Powstańcy sprawnie zajmują teren plebiscytowy i blokują główne miasta. Rzeczpospolita wspiera walczących materialnie, a na pomoc im przybywa niemal 10 tysięcy ochotników z całej Polski. Oficerowie, harcerze, uczniowie gimnazjum. Po 7 dniach ciężkich walk strony godzą się na zawieszenie broni. Dla Niemców to czas na przygotowanie kontrofensywy.
20 maja walka rozpoczyna się na nowo. Niemiecka armia staje naprzeciw wojskom powstańczym. Kluczowa bitwa rozgrywa się o Górę Świętej Anny. Jest krwawa i zażarta. Jej wynik jest nierozstrzygnięty. Strony decydują się na zawieszenie broni. 16 lipca 1922 roku ziemie Śląska zostają oficjalnie przyłączone do Polski. 100 lat temu Ślązacy swoją krwią i walką odpowiedzieli na pytanie, w którym państwie chcą żyć. Cześć i chwała bohaterom.